Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem już z głosem, a dzisiaj taka krótka aktualizacja kolonii Camponotus ligniperda. Zapraszam do oglądania. Królowa w niecały tydzień po hibernacji doczekała się pierwszego potomstwa. Aktualnie złożyła 60 jajek, tak na oko, około, i jestem bardzo z tego zadowolony. Tutaj macie klip, jak królowa składa jajko, z czego jestem bardzo zadowolony. Już drugi raz to mówię, ale królowa bardzo i to bardzo dobrze czerwi. Mam też wielką nadzieję, że w tym roku ta kolonia doczeka się ponad 100 robotnic. W tym momencie udało mi się nagrać trofalaksję. Myślę, że trofalaksja jest niesamowitym zjawiskiem, jak robotnicy się wzajemnie karmią i troszczą o siebie. W tym momencie już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych aktualizacjach i życzę Wam również wesołych świąt.